Jan Twardowski. Śpieszmy się. Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze, najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje, potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy, kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość. Tak jak każde szczęście przychodzi jednocześnie, jak patos i humor, jak dwie namiętności, wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą, jak drost milknął w lipcu, jak dźwięk trochę. Niezgrabny lub jak suchy ukłon, żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy, chociaż większym ryzykiem rodzić się, nie umierać. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz. Na zawsze, a będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, i ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą, i nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest. Ostatnią czy ostatnia pierwszą? Czytał Bogdan Dmowski.